Załogą woło, tańczę cały czas, lecę jak samolot, to bajla, kapitan, lecimy z załogą woło. To bajla kapital, wow, wow. Kukiela bezpiecznie, bąbelki noszę w walizce. Wiem, że dzięki widzom, wiem, że wyjdzie lepiej mi nie było nigdzie. Spełniam marzenia od pierwszej klasy. Coś tam nawigaty. Zapraszamy do zabawy. Wciska mnie. Lotus Start. Łapie mnie. Lotus Star, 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 ra, ra, ra. Tańczę cały czas, lecę jak samolot, to bajla, kapital, lecimy z załogą, łoło, tańczę cały czas, lecę jak samolot, no to bajla, kapital, lecimy z załogą, ho, ho. Witam wszystkich na live'ie. Dobra, niespodziewanie to się zaczęło. Tak 30 minut, spoko, spoko, spoko loko. Hejka Wolfie, hejka Amelia. W sumie możemy pisać tym razem. Ojeju, co możemy napisać w sumie? Piszcie los 1. O, piszemy los 1. 30 minut około będę w kościele. To spoko, spoko. Muszę wysłać na karmelki. O Jezu, ale jak ja to zrobię? Dobra, działa, szybko, działa. Skopiowałam, <laughs> hihihi. Muszę szybko wysłać na karmelki jakby linka do streama. Pogadanki, live'y. Okej, jestem na live'y. Klej. W sumie ktoś do mnie pisał WX Luna XV. W sumie, zobaczę. Pozdro, ty, no a jak? Pozdrawiam. A również. Jeju, muszę wejść w nick bota. Najbota, nie wiem jak to się czyta. Ile będzie trwał live? Około chyba godzinę? Ja chyba zrobię swój... Jeju, naprawdę Wolfie! O Jezu, ja się nie mogę doczekać, aż ty zrobisz swój live. Boże, Wolfie! Hejka, Niki Aura! Witam! Oj, mam top chat ustawiony, muszę to zmienić, bo tak to być nie może. Piszemy los 1. Muszę zobaczyć, czy jakaś nowa osoba dołączyła, bo ja miałam serwer. Co serwer? <laughs> Wbijaj na live. Ogólnie? Aha, że link do serwera. Dobra, rozumiem, rozumiem. Zaraz w sumie wyślę. Ogólnie mamy... Co to jest nowe? Kto to dał? Witamy. To jest początek kanału Witamy. Nie piszemy na tym kanale. No nie, nie ma takiego kanału. Ja to muszę usunąć. Kanał Witamy, jakby oni będą witać na innym kanale. Więc bardzo przepraszam, ale usunę. Bo jakby oni jak będą wchodzili, co nie? Zobaczcie. Wchodząc nie w weryfikację, klikają te takie o. Wtedy ich przenosi na... O Jezu, gdzie ich to przenosi? Muszę teraz to znaleźć. Ej, co jest? Nie ma tego... Ej, ktoś nam usunął. Aha, bo to jest pogadanki. Dobra, rozumiem. Przenosi ich od razu na pogadanki. Jeżeli się nie mylę, to zaraz sprawdzę. Tak. Przynosi ich na pogadanki i tutaj jest właśnie kto dołączył. Czekajcie. O, widzicie? I tutaj od razu przychodzi, kto dołączył do serwera. Zrobiłem na pogadanki, ponieważ wtedy już można sobie popisać trochę i w ogóle. Później macie tutaj regulamin, możecie sobie wejść, poczytać regulamin. Później ważne to w sumie miało być to, kiedy robię live, a nie? I w ogóle to jest dziwne, nie wiem, nie umiem tego zrobić. Później macie tak o, pogadanki, gadanko, ocenka looków, nefsy, wymianki, pakieciki i uni, MSP bot, odcinki, propozycje emotek, sell rzeczy z MSP, niki z MSP i live'y, ale to jest live'y ogólnie. Ech, jasno, a jak? Może papa, może jeszcze zdążę na 2 minuty na końcu. Oh no. Na Discordzie jest swój. Aha. Na jakim koncie? Będę na koncie w sumie Sion. Możesz mi dziś wysłać włosy kawaii, bo dziś, bo mi mega zależy. No w sumie będę mogła ci wysłać, ale to gdzieś za niedługo. Ale Creamli, może zrób oddzielny kanał, gdzie jest to dołączył. Ale no tak, tylko że jakby będę musiała nickbota tworzyć na nowo, a nie chce mi się jakby tego na nowo robić i to będzie trochę takie ciężkie, skomplikowane i wszystko się popapra i dopiero będzie koniec z serwerem, dlatego lepiej by było, gdyby to było po prostu na pogadanki od razu można sobie pisać. Wygodniej chyba, no właśnie nie, bo zależy jak to się usunie, to będzie najgorzej. Ogólnie chce ktoś ze mną pogadać na Discordzie? Już wam wysłałam w ogóle C. Wysyłam wam linka do mojego serwera Discord. Muszę zobaczyć, jak to w ogóle będzie działało. Wchodzę, niby. Więc to chyba od razu przyniesie na kanał, dlatego że jestem moderatorem i w ogóle. Zaraz sprawdzę. Powinno działać. Powiem tyle, że powinno działać. Czy będzie działać? Tego to nie wiem. Tam przenosi od razu, jakby, bo jestem moderatorem tam i w ogóle. Tabel flip i on flip. <laughs> On flip. Wygodniej chyba. Chce ktoś pogadać się na Discordzie? Discord. Chce ktoś pogadać? Ta, dołączę was normalnie. Czy chce ktoś pogadać na Discordzie? Bogam, please, pogadaj ktoś ze mną na Discord. Chcę? Może dzwonimy sobie do osób różnych. Dobra, dzwonię do każdych osób, więc uwaga, mam te osoby, które mam tu, będę do nich dzwoniła. Włącz wyciszenie. Zobaczymy, czy pierwsza osoba odbierze. Wątpię. <laughs> Coś mi ścięło Discorda. No. Więc no, dzwonimy, dzwonimy, ale jednak chyba ta osoba nie odbierze. <laughs> Chce ktoś pogadać? Chwila, chwileczka. No, ta osoba niestety nam nie odbierze, a nie odpisuje, sorry, nie mogę. Ok. Piszemy ok, bo czemu nie? Mikrofon mi nie działa. Aha, okej. Dzwonimy do Wolfie. Boże, Wolfie, ty masz do kościoła, a ja do ciebie będę dzwoniła. <laughs> Siema, Wolfie. Aha, to dzwoni, a ja już myślałam, że to gada, Boże. Biedny Wolfie, on się ubiera do kościoła, ja go będę nękała <laughs> dzwonieniem. Ale może lepiej nie dzwońmy, niech się po prostu ubierze do kościoła i tam pójdzie. O, Kuni aktywny. W sumie można zadzwonić. Zobaczymy, czy Kuni odbierze.
Siema Kuni.
Dobry wieczór.
Co tam?
Nic.
Co robisz ciekawego, bo <laughs> jesteś ogólnie na live'ie.
O.
No, mam live'a i dzwonię do jakichś osób, bo czemu nie?
Aha, no fajnie, fajnie.
No. Jak...
Face, znaczy ta, face reveal, voice reveal. Nic, w sumie. Jakoś leci, ale zaraz wpadnę na twojego live'a. Czekaj.
O, super. Dobra, kończę i idę jeszcze patrzeć, czy kto inny odbierze. Bo jesteś pierwszą osobą, która odebrała.
Dobra. Wow.
No.
Niemożliwe.
Amazing. Dobra, kończę. Bye.
Pa.
Okej! Ej, nie spodziewałam się tego, jedna osoba odebrała. Daj link do Discorda. Dałam linka do Discorda. Dałam. Aha, na do Discorda. Dobra. Już się robi. Ja tylko sobie skopiuję w sumie. I ojeju, gdzie to się... Aha, dobra, tak. Jezu, co ja robię? Nie działa mi. To jest link do Discorda. Jakby do grupy. No siema, Kuni! Siema, morderczu! Siema, mordeczko! Witam, witam i o zdrowie pytam. Dzwonimy do Wiki. Zobaczymy, czy szanowna Wika nam odbierze. Na razie jedna osoba odebrała. To i tak dużo. Grzek jest w szkole. <laughs> Bo raczej nie odbierze, jak to długo i w ogóle. Przestraszyłaś mnie, <laughs> morderco. <laughs> Przestraszyłaś mnie, morderco. To miało być mordeczko. <laughs> Morderco. Boże, piękne morderco. Zrobiłaś voice reveal. <laughs> Ale ja dziwnie brzmię, Boziu. Nie, właśnie spoko brzmisz. Ej, git nawet brzmisz. Jakby super masz głos, fajny. To git jest. Jakby to git. Ogólnie przejdziemy sobie na konto Sion. Zobaczymy, czy ktoś jeszcze bierze udział w konkursie.
Za 5 dni są wyniki konkursu na włosy Ari i bluzkę Skate. Ale od razu po tym będzie kolejny konkurs. Tym razem na unikat, na koronkę legitną. Więc no, będzie można wygrać i to dużo. <laughs> Czy no, wiadomo, to się będzie opłacało bardzo. Bajla, bajla. Oby nie, ja chcę to wygrać. No przecież to wiadomo chyba, że wygrasz. Chyba wygrasz, ale nie jestem pewna. Ale zapewne tak. Ale na drugim możesz też wygrać, bo będzie też drugi. Ale nie, wątpię, czy ten możesz wygrać, bo chyba Wika też będzie brała udział, ale nie jestem pewna. Baila, baila. Boże, mam tą piosenkę w głowie cały czas, takie Ana, menito, baila, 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 no, baila, baila. Dobra, nie wiem, co zaśpiewam, okej, fałsz, nie znam tekstu. Od razu przyznaję się, że ja nie znam tekstu. Nie znam. No chyba to jakiś żart. <laughs> Muszę Wykę przykupić. No a jak? <laughs> Ścipsane, co? Dobra, ja zywy robię, okej? Zaraz wracam. No i dobry widzowie! <laughs> Jestem, przyszłam po mleczną kanapkę. Hej, masz konto do oddania... O! Mam konto do oddania, Ciana. Mam, pewnie, że mam. Weź mi, Ciana, skontaktuj się ze mną na Discord. To jest mój Discord, więc mi napisz tam. I ja ci napiszę nazwę i hasło i jakie to jest konto ogółem. Mam takie konto Judge, które ma tam parę star coins, jakoś 1000 coś i 14 diamentów. Ale widzicie, konto już nie jest potrzebne do niczego i ja nawet nie jestem aktywna, więc ja z miłą chęcią oddam.
Wpisz sobie N, E, A, I, on. Dobra, już cię dodam. Dodałam. Ojej, ale look. O, pakiet, jakby szkoda, że nie zmieniony, to by był lepszy. O, K, O, I, O, K. O. Nie wiem czemu, ale włożę pierwsze co w prezenty. Mam tak zawsze, zazwyczaj. Aha, MSP nie działa. <sighs> Fajowsko. Okej, MSP, where are you? Halo? Jesteśmy na planecie, a nie na Ziemi, a nie na Marsie.
No, dopiero to się zalogowałam. Też ścina. Boże, ta dziewczyna jest normalnie... Wkurza mnie. Kasia Danowska patrzy, jeśli MSP załadować... Pozwoli MSP załadować się na... Łaskwa? Łaskawie, aha. Mam tylko wielkanocną. Sypy. K. Zobaczę w ogóle, co mi piszecie. Na razie nic. Boże, MSP, błagam. No dopiero to się na to zalogowałam, te gówno, a tu znowu... Boże, masakra. No i wiecie co, kochani, ja na razie kończę live'a, bo muszę iść na chwilę. Więc no, dzięki wam za bycie na tym krótkim live'ie, ale muszę kończyć, no, bardzo muszę kończyć.